Witajcie kochani. Witam Was serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dzisiaj zrobię dla Was rozkład o Waszej relacji. Co osoba, z którą jesteś w relacji, myśli o tej Waszej relacji, co czuje i co planuje. Użyję kart Tarota Światła i Cienia i zobaczmy, co osoba, z którą jesteś w relacji, myśli na temat tej waszej relacji. Co ona czuje i co planuje. Co planuje w sprawie waszej relacji. No, tutaj karta dobrej zabawy nam się pojawiła. Dobrze, potasujmy. Co osoba, z którą jesteś w relacji, myśli, co czuje i co planuje. Co myśli, co czuje, co planuje. Co myśli? Co ta osoba myśli na temat waszej relacji? Co ta osoba czuje? Co ona czuje? I cóż ona planuje? Co planuje? Dobrze. Ogólna energia rozkładu to dwójka buław, czyli karta podejmowania szybkich decyzji. Karta ta może mówić o tym, że osoba, z którą jesteście w relacji, jest w tej chwili na rozdrożu i ona zastanawia się, co dalej, co ona ma zrobić, tak? Musi podjąć decyzję, jest tego świadoma i wie też, że ta decyzja musi być podjęta teraz i już i szybko, tak? Bo to są buławy. I zobaczmy, cóż my tu mamy, co ta osoba myśli. Pierwsza karta, jaka nam się pojawiła, to jest ósemka buław, która może mówić o tym, <clears throat> że jakieś informacje do tej osoby dotarły. Być może poprzez media społecznościowe, poprzez internet.
I być może, że te informacje bardzo tą osobą wstrząsnęły. Na tyle mocno, że jest ona w energii siedmiu mieczy, czyli czuje się oszukana, czuje się zdradzona, czuje się wykorzystana i jak widzimy, ma ochotę uciekać, tak? Ósemka kielichów mówi o podobnej energii. Widać, że bardzo dużo rozczarowanie jest u tej osoby, tak? Ona ma tutaj w myślach takie przekonanie, że czas najwyższy zostawić za sobą swoją przeszłość, to co było złe, to co było rozczarowujące, te rozlane kielichy zostawić za sobą i szukać czegoś nowego, jakiejś nowej perspektywy, czegoś nowego, jakiegoś nowego startu w swoją przyszłość. Wyraźnie widać, że osoba jest w energii ucieczki, uciekania, więc można przypuszczać, że te informacje, które do niej dotarły, no, bardzo musiały nią poruszyć i rzeczywiście spowodowały, że postanowiła zakończyć jakieś plany, które realizowała. <clears throat> Być może miały one właśnie związek z waszą relacją. Czy to była relacja, czy to jest relacja partnerska, romansowa, czy to jest relacja, jeżeli chodzi o jakieś biznesy, to tutaj za bardzo tego, powiem, nie widać. No zobaczmy dalej. Tutaj jest karta kochanków, więc być może nam się jeszcze coś tutaj ujawni, tak? W każdym razie ósemka buław mówi o tym, że coś się kończy. Te buławy spadają na ziemię i definitywny koniec lotu tych buław następuje. Może to właśnie mówić o tym, że te informacje, które dotarły do osoby, o której myślicie, o, o której jesteście czy byliście w relacji, te informacje spowodowały, że ona postanowiła definitywnie odejść, a wręcz jest w energii uciekania, tak? Być może jest to, te, znaczy jest to też karta mm, oszusta, jest to też karta takiego mm, właśnie y, złodzieja. Także mm, czy tutaj się zadziało coś takiego w sferze materialnej, że po prostu ta osoba y, czuje się oszukana i postanawia zakończyć tą waszą relację, tak? Czy raczej Wstydzi się czegoś, tak? Być może to ona coś zrobiła, no i te, te rzeczy powychodziły na jaw, tak? I ona o tym teraz już wie, że to się po prostu wydało i postanawia po prostu się wycofać z tej waszej relacji, tak? Także tutaj mogły być takie dwie strony tego medalu. Albo czuje się oszukana, albo sama oszukała i po prostu ucieka. Zobaczmy, co czuje. Czuje piątka mieczy, dziewiątka mieczy, no i karta kochanków. Karta kochanków może mówić tutaj o jakimś trudnym wyborze, tak? Być może ta osoba duże plany wiązała z tą waszą relacją i była bardzo zaangażowana w nią, tak? I to, że musi teraz w tej energii uciekiniera się wycofywać, może być dla niej bardzo dużym wyzwaniem, tak? Dużym, trudnym wyborem. O tym trudnym wyborze mówi też tutaj dwójka buław, tak? Tak, że tutaj ta energia ogólna rozkładu, jak i energia w sercu osoby, o której myślicie, te podobne energie tutaj się znajdują, z tym, że szóst-, tym, z tym, że kochankowie to są wielkie arkana, więc to tutaj jest ta energia dużo większa, tak? To jest taka zdecydowana energia. Może to też być kartą romansową, więc być może ta osoba liczyła na to, że ta wasza relacja będzie, rozwinie się w zupełnie innym kierunku, no ale coś się wydało, tak? Coś tutaj się posypało, jakieś informacje spadły jak grom z jasnego nieba, no i, i po prostu ta osoba postanowiła się wycofać, tak? Ale w sercu widać, że ta energia kochanków, czyli albo trudnego wyboru, albo właśnie mm, jakichś mm, planów, czy wręcz nadziei, że to się rozwinie w coś w stylu romansu na przykład, u tej osoby w sercu jak najbardziej nadal jest. No i mamy tutaj miecze, tak? Co ta osoba czuje? Piątka mieczy i dziewiątka mieczy. Obie karty mówią o bardzo dużym rozczarowaniu. Piątka mieczy, no piątki to jest w ogóle, to są kryzysy, tak? Także piątka mieczy mówi tutaj o tym, że ta osoba rezygnuje, tak?
że odpuszcza sobie coś, czyli można podejrzewać, że chodzi tutaj właśnie o tą waszą relację i postanawia postawić siebie na pierwszym miejscu. Ona tutaj jest w, w poczuciu, że, że nie ma dobrego wyboru, tak? Że cokolwiek by zrobiła, to nie będzie, to nie będzie dobre, ale coś musi tutaj postanowić, tak? Bo stało się to, co się stało. No i ta piątka mieczy w sercu mówi jej, żeby na przykład nie dała się wykorzystywać. Ona nie chce już więcej pozwolić na to, żeby ktoś ją oszukiwał. Jeżeli to jest energia y, poczucia bycia oszukanym, to tutaj w jej sercu jak najbardziej y, to się potwierdza, tak? Ta piątka mieczy mówi o tym, że ona po prostu już nie ma ochoty na więcej, tak? No, ma takie poczucie, że mm, będzie szukała jakiegoś czegoś lepszego dla siebie, tak? Jakiegoś lepszego startu w jakichś nowych okolicznościach. I ona ewidentnie tutaj widać, że jest w energii bardzo dużego rozczarowania, wręcz dziewiątkiem, dziewiątka mieczy może mówić, że mm, to są nieprzespane noce, to jest bardzo duży stres, taka udręka, rozpacz, to jest karta wątpliwości dużych. Także bardzo trudny wybór, tak, przed nią tutaj jest, ale ma poczucie, że dokonała słusznego wyboru, bo po prostu ma nadzieję, że to, co ona postanowiła, czyli to, że zostawia wasz związek za sobą, tak, wręcz ucieka, no to może otworzyć przez, przed nią jakąś nową perspektywę na coś lepszego i po prostu jak, ma nadzieję, że nawet mała zmiana, jaką zrobi, przyniesie jakieś duże rezultaty w jej życiu, tak. Ta karta może też mówić o jakimś poczuciu winy i no i takim wycofaniu się, tak? Wycofaniu się i, i właśnie tkwieniu w tej energii takiej dużej rozpaczy, stresu. No i po prostu ewidentnie ona postanawia odejść i zobaczyć, co się zadzieje, tak? Bo widać wyraźnie, że ona ma poczucie, że lepszego wyboru tutaj przed nią nie ma. Ona musi po prostu na tą reakcję y, y, na, na, to, na, to, na te informacje, które tutaj dotarły do niej w postaci tych ośmiu buław, ona po prostu inaczej postąpić nie może. I tak, tak ona to czuje, tak? Mimo że jest bardzo, bardzo duża energia rozczarowania, takich nieprzespanych nocy, stresu i, i, no, i bicia się z własnymi myślami, tak? Piątka mieczy tutaj też o tym jak najbardziej mówi, że po prostu ona czuje się ofiarą tutaj tej całej sytuacji i tych informacji, które do niej dotarły. Jeżeli ta, to czytanie z Wami rezonuje, to na pewno wiecie, co to za informacje były i co to za informacje spowodowały aż taką definitywną reakcję, takie wycofanie się tej osoby z Waszej relacji. Tak? A co planuje? Ona tutaj pojawia się nam w energii Króla Pentakli, a więc można przypuszczać, że ona po prostu w tej chwili planuje postawić na siebie, na swój samorozwój. Ona ma zamiar oddać się w pełni swojej pracy zawodowej, realizować się w swoich, w swojej sferze zawodowej, tak? I będzie przekładała, przedkładała pracę nad relacje, tak? Z jednej strony tutaj widać kartę dziesięciu kielichów, czyli takiego szczęścia w życiu w, z drugą osobą, tak? Bo to jest takie pełne szczęście, nie w pojedynkę, ale już właśnie w relacji. Ale widać wyraźnie, że ten król pentakli, on się od tej karty definitywnie odwraca, tak? On tutaj sobie patrzy na ten swój denar i on po prostu się śmieje już w tej chwili i planuje no, takie życie po prostu yy, biznesmena, który nie będzie przywiązywał wagi do, yy, do jakichś yy, uczuciowych spraw, tak? No ale obok jeszcze jest ósemka mieczy, czyli ta osoba yy, tak jakby miała poczucie, że będzie ciężko jej się pozbierać, tak? Tutaj mimo tego, że chce być tym królem pentakli, tak? Chce znaleźć w sobie tą siłę, żeby po prostu odpuścić sobie to, co było, postawić na siebie i na swój biznes, czy na swoją pracę, na swój rozwój zawodowy, tak? Niby odwraca się tutaj od tej karty szczęśliwego życia we dwoje, ale Ósemka mieczy może mówić o tym, że jednak to poczucie takiego przygnębienia i duży, poczucie dużej straty jak najbardziej tej osobie dalej towarzyszy i będzie towarzyszyć, tak? Czyli karta może mówić o tym, że nie, nie, nie jest jej łatwo z, te, z tego wszystkiego zrezygnować, tak? Że, że nie jest jej łatwo wydostać się z tej pułapki własnych myśli, bo to jest taka karta, która mówi, że ona po prostu, ta osoba w tej chwili jest w takiej właśnie pułapce pozornie bez wyjścia, tak? I, i takim ma poczucie, że się znalazła w takim ślepym zaułku i, w, no i to złe samopoczucie psychiczne cały czas jej towarzyszy. Mimo że ona tutaj w tej energii Króla Pentakli zgrywać będzie tutaj teraz mm, twardziela, tak, który nie będzie zważał na, na jakieś miłostki czy jakieś tam emocje, tak, i nie będzie się przejmować tutaj tym, co było, tymi rozlanymi kielichami, no to ta karta może jednak potwierdzać, że osoba jest w dużym zranieniu, tak? I w takim poczuciu właśnie, że, że po prostu została oszukana, że ciężko jej się z tym wszystkim pogodzić, tak? Ma teraz taki jakby zawężony obraz siebie mimo wszystko, tak? Takie, czuje się taka ograniczona i jest w takiej energii rozrachunku z samą sobą, tak? Ona, ona się może bardzo zastanawiać, co tu, co tu się stało, że, że mimo, że ona tutaj może planowała właśnie te dziesięć kielichów, tak? Czyli były jakieś takie nadzieje na to, że ten związek będzie miał taki plan, miała takie plany długoterminowe, tak? I, i w planach miała jak najbardziej związek taki długoterminowy, trwały, no to jednak tutaj ten król, król Pentakli może mówić o tym, że ona już w tej chwili będzie przedkładała pra- pracę nad, nad, nad takie właśnie uczucia, nad te relacje, jak to robi król Pentakli, tak? On się głównie zajmuje sobą i swoimi biznesami. No i ta energia tutaj ósemki mieczy, tak, która też mówi właśnie o nieuczciwości ze strony małżonka, czyli jak najbardziej może się tutaj potwierdzać ta teza, że te informacje, które tutaj dotarły do tej waszej osoby, o której myślicie, no to mogły dotyczyć właśnie jakiejś nieuczciwości ze strony z waszej strony, tak? I ona po prostu definitywnie tutaj się wycofuje, tak? No nie ma tutaj karty wieży, także nie można powiedzieć z całą pewnością, że tutaj nic już nie da się naprawić, tak? I, i, i że nie jesteście w stanie jakoś wpłynąć na tą osobę i po prostu na przykład ratować ten wasz związek, gdyby wam się na nim bardzo zależało. No ale karty pokazują, że być może gdyby tu była wykonana jeszcze z waszej strony jakaś duża praca, tak, nad tym, żeby ta osoba do was wróciła, no to może ta karta świadczyć o tym, że, że jest taka szansa, ponieważ ósemka mieczy mówi o tym, że ta osoba jest bardzo, bardzo zraniona i zdruzgotana, tak? Czyli można przypuszczać, że bardzo jej zależało na tej relacji, która się rozpadła, tak? Ta karta kochanków też o tym y, mówi, bo ona tutaj jest w sercu tej osoby. Ona cały czas, ta energia kochanków, czyli takiego związku wręcz karmicznego, takiego po prostu bardzo udanego i, mm, i bardzo takiego trwałego, no tutaj ona w sercu tą energię dalej ma, tak? I to poczucie zranienia i rozczarowania, że się nie udało, tutaj jak najbardziej dalej jej towarzyszyć będzie. Także myślę, że tutaj gdyby wykonana została praca, to być może, że jeszcze udałoby się ten związek uratować. No i jest energia ogólna rozkładu dwójka buław, czyli właśnie ta energia, jaką decyzję ona musi podjąć, jest na rozdrożu i już trzyma tą buławę, tak? Czyli jakieś możliwości przed sobą widzi i ona już jest na, w, w energii rycerza buław, czyli jak najbardziej będzie korzystała z odzyskanej wolności, no bo być może ma takie poczucie, że skoro odchodzi, tak, skoro tu się nie udało, może została oszukana, zraniona, yy, zdradzona, bo też to je, karta kochanków może też mówić o właśnie o zdradzie, a tutaj pod, pod kartą kochanków yy, pojawiła się ósemka mieczy, czyli właśnie poczucia bycia yy, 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 zdradzonym czy potraktowanym nieuczciwie przez partnera, przez małżonka. Takie energie tutaj się potwierdzają, więc można przypuszczać, że tutaj w tej chwili ogólny rozkład, energia mówi o decyzji, którą ta osoba już jest w stanie podjąć, tak, ona już jest na to gotowa. Energia rycerza różdżek może mówić o tym, że ta osoba po prostu będzie w tej chwili korzystała ze swojej wolności, cieszyła się życiem i po prostu dużo energii poświęci na odbudowę siebie, tak, na po prostu odbudowę równowagi wewnętrznej i na to, żeby mogła znowu cieszyć się życiem. I jeszcze pod spodem mamy energię świat, czyli kartę, która potwierdza zakończenie jakiegoś etapu w życiu i jak najbardziej wejście w nowy etap, tak? Zostawienie za sobą tego, co było i start w nowe. Także ona w tej chwili w takiej energii y, występuje tutaj w tym rozkładzie. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście ze mną na tym kanale, że <clears throat> odsłuchujecie tych rozkładów. Rozkłady oczywiście są ogólne i nie muszą rezonować z każdym, tak? Możecie brać z tych rozkładów to, co rezonuje z Wami, reszcie, resztę oczywiście odrzućcie. Rozkłady są bezterminowe, więc aktualne w momencie, kiedy je odsłuchacie i obejrzycie. A że trafiliście akurat na ten rozkład, a nie inny, może świadczyć o tym, że jednak jakiś los, tak, tutaj zadziałał, jakiś coś, jakaś iskra od wszechświata w Waszą stronę yy, popłynęła i akurat na ten rozkład trafiliście, tak? Ja Wam bardzo serdecznie, kochani, dziękuję. Lajkujcie, subskrybujcie, bo to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii i bądźcie szczęśliwi.